Cześć, dzień dobry, witajcie. Spotykamy się z racji pełni księżyca, która do nas nadchodzi 7 maja. Pełnia księżyca w Skorpionie, zwana pełnią kwiatowego księżyca, nosi taką nazwę, ponieważ jest często łączona z kwitnącymi pąkami drzew i kwiatów. Słowa, które mocno rzucają się podczas tej pełni, to na pewno moc i władza. Niosą za sobą ukryte pragnienia, pożądanie, potrzebę kontroli, aby inni spełniali nasze oczekiwania. Dlaczego? Dlatego, że Skorpion to przecież znak śmierci i odrodzenia. Dlatego też będą towarzyszyły nam silne emocje, takie jak lęk, gniew i zazdrość, ale może pojawić się również pogłębiona świadomość samego siebie, nasza wewnętrzna moc, rozkosz i ekstaza. Bardzo ważny temat, z którym polecam Wam popracować, to jest temat naszych długów, zarówno finansowych, jak i tych wobec innych ludzi, tych w relacjach międzyludzkich, czy związanych w ogóle z nadużyciem. I naprawdę jest to świetny moment, ponieważ Skorpion, ja uwielbiam Skorpiona i zawsze o tym mówię w swoich czytaniach, ciągnie z góry i z dołu. To jest fajny moment, aby zrobić w sobie porządek, wyciągnąć ze środka właśnie jakieś niespłacone zależności, być może finansowe, być może emocjonalne, może nadużycie kogoś. Po prostu, że obciążaliśmy kogoś i czas i pora zwrócić tą energię. To będzie naprawdę bardzo dobry czas, dlatego że pamiętajcie, księżyc malejący to jest ten księżyc, którego ubywa. Wtedy będzie nam łatwo samemu siebie się oczyścić. Bardzo Wam dziękuję za każdy like i za każdy komentarz. To jest dla mnie naprawdę niezmiernie miłe i ja się cieszę z każdej łapki w górę. Dziękuję Wam za to, dziękuję Wam za ten feedback. Dlatego zdecydowałam, że najpierw zrobię nagranie zbiorcze, z którego wyciągnę po jednej karcie dla każdego znaku zodiaku, tak jak zrobiłam to na poprzednim nowiu w byku. A później, mam nadzieję, że mi się to uda, chciałabym do tego usiąść do końca weekendu, dla każdego znaku zodiaku na okres 2 tygodni. Mam nadzieję, że zakończy się to powodzeniem. W międzyczasie zapraszam Was do siebie w czwartek na godzinę 20 na mój Instagram Anna Drozd Tarot. Tam zdecydowałam się o 20 zrobić krótki live. Jeżeli będą jakieś pytania odnośnie tego ogólnego czytania, to możecie tam spokojnie wejść i je zadać. To moje drugie podejście do takiego czytania zbiorowego. Umieszczę na końcu czasówkę, a teraz poproszę o całkowite prowadzenie na najbliższą pełnię księżyca w znaku Skorpiona w intencji naszego najwyższego dobra dla nas wszystkich. Co na spodzie? 8 mieczy.
Osiem mieczy to jest ta energia, ja nie bez kozery wyjęłam właśnie ten tarot seksualny. To jest ta energia, kiedy mamy poczucie, że nie ma innej możliwości, że nie uda mi się wyplątać, że nie da się inaczej, że jestem komuś zależny, zależna, podległy, podległa, uwikłany w coś, dlatego że ósemka mieczy to jest często taka energia, która mówi, nie widzę innej możliwości. Tutaj z tyłu widać diabła. Tu widać rozkosz, niemniej jednak z tej rozkoszy trudno jest nam się uwolnić. Tutaj jesteśmy czymś ograniczeni, od czegoś zależni w tej karcie ósemki mieczy. Tak jak wspomniałam, to jest świetny moment, aby zagłębić się w siebie, wejść do środka i zobaczyć, jakie mamy niespłacone długi albo finansowe, albo emocjonalne względem innych ludzi. I nad tym polecam Wam się pochylić, bo ósemka mieczy to jest zawsze ograniczenie, ale to jest ograniczenie, słuchajcie, mentalne, nie fizyczne. To nie jest sytuacja, że mam złamaną nogę i dlatego nie mogę iść, nie wiem, na pielgrzymkę, wymyślam teraz. Albo nie mam pieniędzy i nie mogę kupić sobie jedzenia. To są lęki, obawy w głowie, takie poczucie należności do kogoś. To jest właśnie ta moc i władza, te dwa słowa, które się mocno rysują podczas tej pełni, kiedy chcemy mieć tą moc i władzę, a niestety jesteśmy cały czas podlegli komuś. Jak zatem sobie poradzić, w jaki sposób poprowadzić rozrachunek wewnętrzny w nadchodzącej pełni, aby jak najlepiej z tego korzystać? Przede wszystkim w pracy samemu ze sobą, najpierw dla byka. Myślę, że będę od razu tutaj omawiała te karty. Byk, ponieważ mamy jeszcze słoneczko w byku, dostaje ode mnie kochanków. Bardzo się cieszę, bo to była moja dzisiejsza karta dnia, którą prezentowałam na Instagramie. Karta kochanków to jest energia, która mówi o konieczności podjęcia wyboru i decyzji. Tutaj warto mieć na uwadze, że zawsze jest koszt alternatywny i nie patrz w ten sposób, bo że coś stracisz wybierając coś innego, dlatego że ten mężczyzna też nie jest w stanie posiąść dwóch kobiet. On musi podjąć wybór, blondynka czy brunetka. Nie uda mu się żyć w tej bigamii w naszej kulturze. I tutaj mówię do Ciebie, byku, dlatego abyś skoncentrował się na tym, że zawsze płacimy koszt alternatywny. Jeżeli zdecydujesz się na jedną ofertę pracy, nie weźmiesz drugiej, to będziesz się zastanawiał, czy tam na pewno nie byłoby lepiej, czy nie dostałbyś więcej. Jeżeli podejmiesz decyzję, że wyjeżdżasz tu, a nie tam, będziesz się zastanawiał, gdzie pogoda byłaby lepsza. Takie wątpliwości towarzyszą nam zawsze. I karta bliźniąt mówi, że to jest czas i pora, aby podjąć właśnie konieczny wybór, stanąć do tej decyzji, zdecydować się na któreś z rozwiązań, nie bacząc na to, że a może tam by było lepiej, bo jestem przekonana, że podejmiesz najlepszą dla siebie decyzję.
Także tu ta energia mówi o tym, że w końcu rusz do przodu, podejmij wybór, bo czas nie działa na Twoją korzyść. Dlatego u byków myślę, ponieważ to jest karta Słońca w Bliźniętach do 21 czerwca, o tym też mówiłam w dzisiejszej karcie dnia, do 21 czerwca daj sobie czas na podjęcie ważnych wyborów w Twoim życiu. Myślę, że wyjdą z racji najbliższej pełni, tej czwartkowej, 2 dni, 3 dni po, tematy, które będą dopraszały się wyjaśnienia czegoś jeszcze raz i to będzie dobry czas, aby jeżeli nie umiesz zmierzyć się z tym od razu, podjąć drobne kroki, ale aby tego w dniu przesilenia letniego, czyli 21 czerwca, mieć temat zamknięty. To przed Tobą. Za bykiem mam bliźnięta. I co dla bliźniaków? Dla bliźniaków mam 10 kielichów. Ja bardzo lubię tą kartę. Karta dziesiątki kielichów to jest karta pełni emocjonalnej, kiedy już jest mi tak dobrze, że mam poczucie, że już więcej nie zjem. Jest mi tak dobrze, czuję się stabilny, spokojny, czuję, że emocjonalnie jestem w stanie zaspokoić nie tylko siebie, ale również moich najbliższych. Tutaj ta dziesiątka kielichów wyrasta z dziewiątki kielichów, czyli samemu ze sobą jest mi już tak dobrze, mam sam do siebie tyle miłości, że w końcu jestem skłonny się tą miłością podzielić i obdarzyć się kogoś innego. To jest energia, która wyrasta z miłości samego do siebie. I kiedy bliźniak sam siebie akceptuje, kocha, darzy uczuciem i miłością, w końcu jest w stanie się tą miłością podzielić. W kontekście tej pełni w Skorpionie i słów moc i władza, o których mówiłam, mam poczucie, że tutaj bliźniak odnajduje w sobie tak rewelacyjny ład i porządek, że w końcu dojdzie do tego, że jest skłonny pozwolić sobie na to, aby dzielić swoje uczucia i emocje z innymi, że jest w stanie w końcu nimi kogoś obdarować. Bardzo piękna energia. Bardzo lubię dziesiątkę kielichów. Wszystkie dziesiątki w zasadzie są taką kartą, która mówi otwórz się na nowe, bo przyjmiesz wtedy jeszcze więcej. Mamy bliźniaka. Zobaczmy zatem, co u raka. Wow, mag. U raka mamy kartę maga. Mag ma to do siebie, że on mówi, że zawierz w kontekście pełni w Skorpionie, czyli moc, władza, pożądanie, ukryte pragnienia, potrzeba kontroli, generalnie porządki po to, aby się w sobie samemu odrodzić. Mag mówi oczywiście, że tak. To jest takie trzy razy tak i ukłon w Twoją stronę, drogi raku, ponieważ będziesz miał ku temu świetne możliwości. Emocjonalnie, stabilnie, w działaniu zdecydowanie tak. Mądre, analityczne podejście. Decyzje, ład i porządek, który będziesz chciał zaprowadzić w ciągu najbliższej pełni, a myślę, że ja jako ryba, ty jako rak i skorpion będziemy odczuwać to bardzo. Tak samo wszystkie osoby, które mają mocno obstawione znak skorpiona w horoskopie urodzeniowym.
Mają tutaj takiego dużego kopa do przodu, bo mag mówi, tobie się uda, tobie się powiedzie, w końcu wykreujesz plan na siebie. Mag jest też taką obietnicą zagotowania w kociołku magicznego eliksiru, magicznej receptury, dzięki której uda Ci się rozliczyć z tematem tych długów, o których wspominałam, zarówno finansowych, jak i tych w relacjach międzyludzkich. Tutaj mam wrażenie, że mag znajduje w końcu receptę, zaklęcie, złoty środek, aby te długi rozwiązać, spłacić albo odebrać należną sobie usługę. Dlatego myślę, że dla znaków wodnych, wszystkich znaków wodnych i osób, które mają mocno obstawiony horoskop urodzeniowy właśnie znakami wodnymi, to będzie czas, kiedy naprawdę będziecie czuli tę moc, że jesteście w końcu w stanie zrobić z tym ład i porządek. Piękna energia dla raka. Ja się bardzo cieszę, że u raka pokazała się taka mocna karta, bo ona mówi o tym, że rak w końcu bierze się na bary z rozwiązywaniem problemów i nie ma krok do przodu, dwa do tyłu, tylko w końcu jest takie uda mi się, mi się powiedzie, ja sobie z tym świetnie poradzę. Także świetnie dla raka. Zobaczmy zatem, jak to wygląda u lwa. I patrzę, że wzięłam kamerę za nisko i mogę się nie zmieścić. U lwa mamy 6 mieczy. Szóstka mieczy to jest karta dla mnie bardzo często, wiem, że trudno sobie to wyobrazić, kiedy świat jest zamknięty, ale właśnie wyjazdów i przeprawy. Tutaj jest przeprawianie się z punktu A do B. Bardzo często może to być złotym środkiem, złotym rozwiązaniem, do którego zdecydujecie się wyruszyć. Czyli na przykład podjęcie pracy w innym miejscu, podjęcie jakiejś terapii, podjęcie jakiegoś szkolenia, podjęcie jakiegoś nowego przedsięwzięcia, gdzie trzeba będzie dojeżdżać, gdzie trzeba będzie się przemieszczać, albo należy po prostu wyruszyć w tę drogę, która dzieli Was od podjęcia decyzji do efektywnego działania, bo tutaj już jesteś gotowy, spakowany, to jest taki tak naprawdę ostatni miłosny uścisk w tej karcie, jak widzicie, pary kochanków na brzegu. I on lada moment wyrusza w drogę. Być może oni. Natomiast tutaj te analityczne myślenie, zobaczcie, pomysł już jest z boku, tu już przechodzi do działania. Tutaj już wyruszam w szóstce. Żegnam się, podejmuję wszystkie niezbędne kroki i się przeprawiam. Idę w końcu, podążam za podjętą przez siebie mądrą, analityczną decyzją, bo to są miecze. Pięknie u lwa. Nie chciałabym, żebyście czuli się tutaj na wygnaniu, a widzę, że się ledwo mieszczę. Idąc dalej, zobaczmy, jak wygląda sytuacja u panny w okresie najbliższej pełni. Ach, moja ulubiona <laughs> Królowa Buław. Królowa Buław u panny. Zobaczcie, niesamowicie seksualna, uwodzicielska kobieta. Energia działania, energia niesamowitej kokietki, żywego ognia. Nie bez kozery tutaj płonie pochodnia. Taka pochodnia płonie tak naprawdę tylko i wyłącznie za magiem, który ma wszystkie czynniki, aby coś zrobić, zauważ. I tutaj ta królowa buław, ona odnajduje w sobie tą siłę, chęć do działania, Do ruszenia w nowe, bo ona wie, że jej się powiedzie. Przedsięwzięcie, z którym będzie mierzyła się panna, dotyczące przede wszystkim spłaty albo należności, albo w relacjach międzyludzkich, ale tak jak wspomniałam, to są też ukryte pragnienia, być może pożądanie do kogoś, może chęć przejęcia kontroli w takim celu, aby wyszło w końcu na nasze, a nie na wspólne, w sensie na moje, nie na dobro ogółu. Bardzo silne emocje, ale to jest taka obietnica powodzenia i zwycięstwa, bo dla mnie Królowa Buław to jest właśnie ta kobieta, która zawsze ma zielone światło. Dzięki swojemu sprytowi, to jest akurat talia, w której nie towarzyszy jej czarny kot, niemniej jednak bardzo często tak. To ta panna dostaje ode mnie w tym momencie obietnicę. Bardzo się cieszę, bo panna, ja mam takie poczucie, że od połowy marca wypływa na górę i że pannie się wiedzie, że panna ma dobry czas, że panna dostaje cały czas zielone światło, które mówi: idź do przodu, działaj, nie wolno ci w tym momencie stać, rób porządki, sięgaj po więcej, bądź odważny i do przodu. Zobaczmy zatem, jak wygląda sytuacja u wagi. Co wadze przynosi ta pełnia w Skorpionie? No lepiej być nie mogło. Tutaj jest Królowa Denarów. Tutaj jest Królowa Denarów. To jest kobieta. Być może jeżeli słuchasz tego mężczyzna, no to utożsam to po prostu z taką energią zarządzania, takim kręceniem szyją. To jest kobieta, która zarządza finansami. Finansami w imię swojej stabilizacji. Ona ma świat u swoich stóp. Ona ma przyjemności u swoich stóp. Zauważ, że ta kobieta ma kochanka tak naprawdę w nogach, jeżeli mogę tak kolokwialnie powiedzieć, i ona jest tego świadoma, że ona sama sobie też jest w stanie dać przyjemność. Ona nie jest od nikogo zależna. Królowa ma to do siebie, że ona zajmuje pewne miejsce, pewien stołek poprzez swoją ciężką pracę, jest za to doceniona, ale ona jest osobą niezależną. Jedyną osobą, z którą musi się liczyć, jest król, jeżeli w ogóle takiego posiada. Niemniej jednak jest osobą już decyzyjną na wysokim szczeblu, osobą otoczoną szacunkiem i respektem. I bardzo mnie to cieszy, ponieważ jestem przekonana, że waga, jeżeli przyświeca jej karta Królowej Monet w generalnym rozrachunku dotyczącym tematu długów zarówno finansowych, jak i tych w relacjach międzyludzkich, będzie podejmowała mocno uziemione decyzje. Tu nie będzie już zawahania, jakie wadze bardzo często towarzyszy. Tutaj mamy energię podjęcia stabilnych decyzji na stałe. Jak zatem to będzie wyglądało? U Skorpiona 7 kielichów.
Siedem kielichów dla mnie to jest energia braku decyzyjności, ale w kontekście waszej pełni, kiedy wiem, że ten kwiatowy księżyc będzie przynosił zarówno piękne, jak i trudne emocje, bo to będzie naprawdę naręcze emocjonalne, z którym będziemy się mierzyć, to jestem przekonana, że te 7 kielichów, które często przedstawiam jako taką energię, że nie wiem, czy chcę bogactwo, czy chcę dom, czy wykształcenie, to w tym wypadku wy będziecie wybierać między lękiem, gniewem, zazdrością, rozkoszą, ekstazą, takimi popędami. I jestem przekonana, że tutaj tych emocji i uczuć nie będzie Wam brakowało. Niemniej jednak, ponieważ robimy porządki, bo chcąc trzymać się tych mocnych wydźwięków, czyli moc i władza podczas tej pełni i chcąc mieć ostateczny rozrachunek z finansami i w relacjach międzyludzkich, to tu trzeba podejmować decyzję. I moja prośba jest taka, abyście nie kierowali się tym całym wachlarzem emocjonalnym, tylko zajęli konkretne stanowisko, bo 7 kielichów mówi o tym, że będzie w czym wybierać. To będzie tendencja od rozpaczy, smutku, okrucieństwa do euforii, ekstazy i podniecenia. Dlatego proszę Cię, Skorpionie, trzymaj się jednych konkretnych emocji, abyś nie został odebrany za po prostu nieracjonalnego i nie do końca wiernego temu, co sam mówisz i jak się komunikujesz. To będzie bardzo ważne w rozrachunku nie tylko ze sobą, ale tak jak wspomniałam, relacje międzyludzkie. Czyli jedno klarowne, jasne stanowisko. Nie 7 różnych wariantów, bo to Cię może zgubić. Jak to będzie wyglądało zatem u Strzelca? Wow! Bardzo mi się to podoba. Strzelec ma asa denarów. As denarów, który mówi o tym, że tu pojawiają się nowe szanse, nowe możliwości, nowe pomysły. Natomiast pamiętaj, to o czym rozmawiamy, to nie jest worek z pieniędzmi, o który potkniesz się na ulicy. To jest nagroda. Karty, o których rozmawiamy dzisiaj, to są nagrody, po które możesz sięgnąć i one będą Ci dane pod warunkiem, że przerobisz w sobie pewne schematy i pewne działania, z którymi do tej pory się mierzysz. I as denarów dla Ciebie, Strzelcu, jest nagrodą za to, że robisz rozrachunek finansowy ze sobą i z Twoim otoczeniem i robisz porządki w relacjach międzyludzkich. Bardzo ważny będzie tutaj temat nadużyć, dlatego że to może Ci się odpłacić nową szansą i nową możliwością na zarabianie pieniędzy. Także Strzelcu, pochyl się nad tym, czy na pewno byłeś lojalny i szczery w swoich finansach, czy prawidłowo nagradzałeś Czy byłeś uczciwy, czy nie ciągnąłeś, czy nie nadużywałeś nikogo, bo jeżeli możesz sam sobie powiedzieć w tym momencie, tak, wszystko było ok, to masz tu rewelacyjną szansę współpracy, nowej możliwości, bo as to jest jedynka, nowa szansa od losu, może nowa oferta pracy, może nowa propozycja kontraktu, może wśród właśnie tego rozrachunku ze znajomymi, powiem inaczej, podczas uzdrowienia tych relacji, dlatego że ja wspominam o bardzo ważnym wątku jako takiej równowagi, czyli albo spłacam dług finansowy względem kogoś i dzięki temu mam nową szansę i możliwość, bo mam czystą kartę, albo naprawiam relację z kimś i dzięki temu dochodzę do nowej możliwości zarabiania pieniędzy. Także rozglądaj się i tak jak wspomniałam, staraj się uzdrowić. Gdzieś coś wymaga naprawy, bo tutaj pcha się do Ciebie nowa szansa. Także skoncentruj się nad tym. Myślę, do końca weekendu, 2 dni przed, 2 dni po pełni, możesz sobie pozwolić na koncentrację wokół tego, gdzie jeszcze wypada coś uzdrowić, gdzie był jakiś mezalians, gdzie za dużo wziąłem, gdzie kogoś nadużyłem, bo z naprawy tej relacji przychodzi do Ciebie nowa szansa. Jak zatem będzie to wyglądało u koziorożca? Wow, rycerz denarów. I rycerz denarów to jest karta, która mówi o tym, że w końcu wyruszasz powoli i stabilnie po nowe pieniądze. Ja nie wiem, czy ta karta nie towarzyszyła nam już na nowiu w byku. A mam poczucie, że tak, że ta energia wokół koziorożca tak się kręciła. Nie jestem pewna, natomiast wiem, że wokół koziorożca, nawet na tym czytaniu, jakie robiłam na Instagramie, na live'ie, ta energia bardzo się przewijała, dlatego jestem przekonana, że koziorożec buduje swoją enklawę finansową. Tutaj, koziorożce, jesteście bardzo mocno skoncentrowani na tym, aby powoli wyruszyć na stabilną drogę zarabiania pieniędzy. I to jest świetne i to jest super. Nawet jeżeli macie poczucie, że to się dzieje bardzo powoli i te pieniądze nie przyszły do Was lukratywnie, szybko, jak bardzo się w to angażowaliście, nie traćcie wiary i nadziei, bo droga rycerza denarów jest bardzo powolna, ale ona jest bardzo stabilna. Tu nie ma potyczek. Tu jest odważne ruszenie do stabilnego zarabiania pieniędzy, do stabilnego budowania swojej przyszłości. Pamiętaj jednak, że stabilne pieniądze przyjdą do Ciebie właśnie wtedy, kiedy upomnisz się o swoje, kiedy zaznaczysz temat nadużycia, kiedy uzdrowisz swoje relacje. Pewne schematy domagają się i proszą Ciebie teraz w tym momencie, w tym czytaniu, abyś to uzdrowił. Jeżeli czułeś się nadużyty albo nadużywałeś, czas i pora w końcu podjąć to działanie. I jestem przekonana, że Ci się uda i że Ci się powiedzie, bo towarzyszy Tobie przede wszystkim moc i władza, drogi koziorożcu. Ta pełnia w Skorpionie to jest znak śmierci i odrodzenia. Coś odchodzi po to, aby wskrzesić w Tobie chęć do wykuwania nowych denarów, do ruszenia w budowania swojej stabilnej, do budowania swojej stabilizacji, stabilności finansowej. Także tutaj mierz wysoko i ruszaj odważnie. Mamy koziorożca, przechodzimy teraz do wodnika.
U wodnika mam pazika buław. Denarów. Paź denarów dla mnie ciekawość świata, ruszenie w nowe. Tu jeszcze to nie jest ta energia jak koziorożec, który już wsiada na konia i po to wyrusza. Tutaj dopiero jestem ciekawy, jak to smakuje. Dopiero rozkoszuję się swoim nowym pomysłem. Testuję to. Pozwalam sobie skosztować tego nowego pomysłu na zarabianie pieniędzy, tej nowej możliwości. Zauważ, tu stoją kielichy, ok, dobra, już wiem, jak smakuje to wino i wiem, jak smakuje to wino. Trochę czasu upłynęło już, zanim dojrzałam do tej decyzji, że chciałbym skosztować czegoś nowego. Tu ta kobieta jest ciekawa. Ona pozwala sobie na rozkosz płynącą z nowego pomysłu, z nowej kreacji. Ona rozeznaje ten temat. Dlatego jestem przekonana, że u wodnika pojawia się nowy, ciekawy pomysł na zarabianie pieniędzy, na budowanie swojej stabilności finansowej. Tu brakuje mi jeszcze odważnego ruszenia do przodu. To mówię uczciwie, bo taką odwagę widzę u koziorożca. Tutaj nie będzie już zawahania. Koziorożec ma plan, a tu jest takie zaciekawienie światem i powiedzenie sobie, no dobra, wejdę, spróbuję, to jest coś nowego. Może nie do końca mam doświadczenie, a może mam i go nie doceniam tak, jak powinienem, bo nie jestem w stanie oszacować, jak szybko na tym się dorobię, czyli jak szybko przebędę tą drogę na koniu, ale tu już jest zaciekawienie tym tematem. To jest początek Twojej drogi. Jakiej drogi? Ano właśnie takiej, że najpierw jesteś paziem, potem jesteś rycerzem, a potem w zależności od tego, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, królem czy królową. To jest Twoje trzecie miejsce na podium. Od Ciebie zależy, czy będziesz chciał sięgnąć po więcej, czy będziesz chciał zająć pierwsze miejsce i będziesz chciał zarządzać swoimi finansami, tak jak robi to energia króla i królowej, czy będziesz chciał mieć miejsce drugie, jak w tym momencie koziorożec, i będziesz chciał do tych pieniędzy wyruszyć, czy postoisz i popatrzysz, jak te pieniądze przechodzą Ci koło nosa. Dlatego, wodniku, działaj. To jest świetna propozycja, świetna nagroda za uzdrowienie pewnych relacji. Tutaj na pewno równowaga w relacjach międzyludzkich. I też myślę, zaznacza się tutaj mocno taki znak, aby nie dać się wykorzystywać, aby nie czuć się nadużywanym przez społeczeństwo. Także relacje międzyludzkie, relacje finansowe u wodnika naprawdę przynoszą świetną nagrodę, pod warunkiem, że odważysz się je uzdrowić. Jak zatem wygląda sytuacja u ryby? Ryba ma pustelnika. Pustelnik mówi o tym, że sam jestem sobie, jak to się mówi, żaglem, okrętem, marynarzem, <laughs> sternikiem, nie wiem. Natomiast ten eremita to jest dokładnie ta energia, która mówi, że Jestem wierny swoim przekonaniom, nie do końca można do mnie dotrzeć, ale dzięki temu, że przez jakiś czas utrzymuję swoją, jestem wierny samemu sobie, ludzie będą odbierali mnie w ten sposób, że będą pytać, słuchaj, jak ty to robisz? Jak ty to robisz, że tobie udało się jeszcze nie zwariować, że tobie udało się wytrzymać, że masz ład i porządek ze swoimi uczuciami i emocjami. Dlatego, że karta pustelnika to jest pokazanie energii bardzo często samotnej. My w tym momencie dotykamy obszaru pełni księżyca w Skorpionie. Skorpion to są uczucia, emocje, także ryby, raki i skorpiony odczują to bardzo mocno. Tak samo wszyscy, którzy macie mocno obsadzeni horoskop w znaku Skorpiona. Bez znaczenia ascendent, descendent, imum coeli, medium coeli. Tutaj naprawdę ta pełnia będzie dla nas bardzo, bardzo znacząca. I teraz ta biedna rybka, biedna, nie biedna, odczuwa to jako samotnik. Czy jest to złe, czy to jest dobre? Kwestia tego, jak odczuwasz odosobnienie. Jeżeli potrzebujesz w końcu ciszy i spokoju, bo jest ci za ciasno i za głośno, świetnie, rewelacja. Znajdziesz w sobie na pewno wewnętrzny spokój i złoty środek, aby mieć spokój przede wszystkim w finansach i w relacjach międzyludzkich. Uda ci się to w końcu wyklarować. Powiem więcej. Twoje wnioski i rozwiązania, do jakich dojdziesz, rybo, w samotności, będą świetnym przykładem dla innych. Natomiast jeżeli czujesz się przytłoczony nadmiarem zewnętrznych bodźców, to daj sobie czas, udaj się, że tak powiem, do swojej samotni. Może to jest czas i pora na samotny spacer, może to jest czas i pora na jakąś wyprawę na ławkę do parku, do samochodu, gdziekolwiek, gdzie możesz sam uporządkować swoje myśli i zrobić ład i porządek, co ja w zasadzie potrzebuję, gdzie czuję zachwiane relacje finansowe i międzyludzkie, emocjonalne, jak dojść do tego ładu i porządku, ponieważ Twoje wnioski będą naprawdę trafne. Tak to wygląda u ryby. Jak to zatem wygląda u barana? 9 mieczy. 9 mieczy to jest karta, o której ja pamiętam mówiłam w swoim nagraniu Kot w tarocie, jaki pojawił się w październiku. I ta dziewiątka mieczy to jest taka energia, która mówi przede wszystkim sam ze sobą, bo dziewiątki są zawsze taką energią, które są spójne tylko i wyłącznie ze mną, nie z otoczeniem. I tutaj mam czarnego kota. I to jest sposób na ogranie czarnych scenariuszy, które kłębią mi się w głowie. Moje lęki i obawy, z którymi sam się mierzę, przez które czuję się osaczony, znajduję na to świetne rozwiązanie i obracam porażkę w sukces. To, przez co długo nie mogłem spać, to, co nie dawało mi spokojnie zasnąć, bo dla mnie dziewiątka mieczy to są bardzo często bezsenne noce. Zresztą w tym tarocie seksualnym mam wrażenie, że wszystkie noce są bezsenne, szczerze mówiąc, bo bohaterzy tych kart na każdej tak naprawdę mają świetne możliwości. I tutaj do barana Energia mówi, że obejdziesz to, ograsz to, bo tu masz czarnego kota. To jest zawsze dla mnie spryt. To jest symbol, który jeżeli się pojawia, mówi o tym, że coś pstryknie Ci w głowie, znajdziesz złoty środek, złote rozwiązanie, aby znaleźć w sobie przede wszystkim ten balans, a tak naprawdę zrobić rozrachunek. Nie tyle co balans taki typowo księgowy, ale rozrachunek winien ma, sensu stricte, i odnaleźć tutaj równowagę, tak jak wspomniałam, w obszarze materialnym i w obszarze relacji międzyludzkich. Tutaj w tej energii dziewiątki myślę, że baran bardzo mocno odczuje. Skorpion wykopuje spod ziemi i baran to mocno odczuje, ale to, co skorpion mu wykopie w tej pełni, nie będzie dla niego zaskoczeniem, bo dziewięć mieczy mówi, tak jak wspomniałam, o bezsenne noce od dłuższego czasu. To, co baranowi już kiedyś się działo w głowie, czy to się wydarzy, czy to się uda, czy to się powiedzie, czy to do mnie przyjdzie, czy nie przyjdzie, czy uda mi się przed tym uchronić. Tutaj jest bam, udaje mi się to w końcu ograć. Ja znajduję złoty środek. Ja w końcu mierzę to, ile dostaję od otoczenia, ile daję od siebie, spłacam swoje należne emocjonalne długi, upominam się o swoje, dzięki temu uzdrawiam relacje i znajduję złote rozwiązanie, złoty środek. Bardzo fajna energia wsparcia dla barana. Jestem przekonana w ogóle, patrząc, słuchajcie, na to, najbardziej podoba mi się, szczerze mówię, energia, jaka towarzyszy rakom, bo tutaj jest karta maga, która mówi, że one sobie z tym rewelacyjnie poradzą. Jestem tak samo pewna, że skorpiony, ponieważ to czytanie dedykuję osobom, nie tylko skorpionom, ale myślę, że ono mocno dotrze do tych, którzy mają mocno obsadzony horoskop w skorpionie, ale czerpcie proszę z tego wszyscy. W tej energii siódemki kielichów to jest też ta energia, która mówi: zacznij w końcu, zdecyduj się na dwie emocje. Nie pozwól szargać temu wachlarzowi, dlatego że nie uda ci się po prostu zostać odebranym racjonalnie. I tak samo ryby, zostań wierny swoim poglądom. Dajcie proszę znać, jak to z Wami rezonuje. Trzymajcie się ciepło i słyszymy się w czytaniach dla poszczególnych znaków. Cześć!